Yo, siemanko, ja jestem Benek i witam Was w kolejnych polecanych kartach graficznych na miesiąc maj. Powiem Wam tylko z góry, że tak jak w ostatnim miesiącu, był to raczej taki polecane, żeby wyjść naprzeciw tym osobom, które muszą kupić kartę już tu i teraz, a sytuacja jeszcze nie była super różowa, tak teraz uważam, że zaczyna się jeden z najlepszych okresów na zakup komputera w roku. Zazwyczaj tak jest. Te miesiące maj, czerwiec, jeszcze lipiec to są często najlepsze cenowo miesiące i teraz jest nie inaczej. Maj już jest naprawdę dobrym miesiącem cenowo, nie tylko jeżeli chodzi o karty graficzne, ale też procesory. Intel oficjalnie obniżył ceny Arrow Lake'ów, a zatem troszeczkę poszły ceny Ryzenów 7 z pamięciami X3D, zarówno 7800, jak i 9800, ale o tym pewnie więcej powie Wam Wojty w swoich polecanych komputerach, czy też całych komponentach na miesiąc maj. Ja zajmę się tylko kartami graficznymi. Tu znowu dzieje się ciekawie i muszę Was uczulić. Zakres cenowy w okolicy 1500 zł w tym momencie jest na przeczekanie, ponieważ prawdopodobnie za kilka dni, tydzień, nie wiem kiedy dokładnie to oglądacie, zobaczymy konferencję zarówno Nvidia, jak i AMD, a być może nawet Intela, na których to pokażą swoje nowe karty graficzne na targach CES, które prawdopodobnie właśnie będą ten segment około 1500 zł okupować. W związku z tym ja nie będę w tych zakresach cenowych kart polecał, tylko mówię Wam tak jak w ostatnim miesiącu, gdzie trzeba było się wstrzymać w okolicy 2000, poczekać na 5060 Ti, tak w tym momencie wstrzymajmy się, jeżeli chodzi o zakupy kart typu 4060, poczekajmy na 5060 czy też 9060 XT. Ale teraz przejdźmy już do meritum. Dwie pierwsze karty do 1000 zł i lekko ponad 1000 zł się nie zmieniają, ponieważ mamy tam RX 6600, ten sam co w tamtym miesiącu i powiem Wam szczerze, radzę nie kupować tej karty graficznej. Jak już ktoś ma bardzo okrojony budżet, to ok. Natomiast moim zdaniem lepiej poczekać na promocję karty, która już jest oczko wyżej, zaledwie kilkaset, nawet nie kilkaset, 100 zł z drobnymi wyżej i kupić RX 7600, który jest właśnie do oczko wyżej, kosztuje dosłownie 150 zł więcej, ale tak naprawdę karta jedyna sensowna w tym takim zakresie cenowym to jest karta następna, Intel B580 i powiem Wam szczerze, tutaj przyczaiłbym się na promocję, te ceny kart się dynamicznie zmieniają, to też jest ważna rzecz, żeby o tym pamiętać, że to jakie są ceny teraz, jak ja to nagrywam, to może się zmienić w momencie, kiedy Wy to oglądacie. Można poczekać na promocję, te B580 są bardzo udane i one raczej trzymają cenę, ale jakby kosztowała 1200 zł z drobnymi, to tak naprawdę warto się o nią pokusić. Natomiast To jest już karta, przy której też można byłoby się powstrzymać i poczekać na premierę RTX 5060 czy RX-ów 9060, które będą kosztować właśnie te 1400-1500 zł, a mogą być wydajniejsze od B580. Na pewno więcej nie będą miały od niej pamięci VRAM, która to B580 legitymizuje się 12 GB i w wyższych rozdzielczościach może całkiem nieźle się sprawować. Więc w tym momencie tutaj robimy przeskok do ceny w okolicy 2000 zł. I tam w teorii mamy RTX 5060 Ti w wersji 8 GB, natomiast powiem Wam szczerze, to jest karta, która jest słabsza wyraźnie od wersji 16 GB. W związku z tym nie wiem, czy pokusiłbym się tutaj o zakup tej konkretnej karty, tylko i wyłącznie w przypadku, jeżeli macie mocno specyficzne zastosowania, a mianowicie na przykład gracie w CS albo w LoLa i potrzebujecie takiej karty e-sportowej, która da Wam dużo klatek w grach, które nie mają ciężkich tekstur, czyli CS, LoL. I wtedy bym pokusił się właśnie o wybór 5060 Ti w wersji 8 GB. W przypadku, kiedy gracie w normalne tytuły AAA, czyli każde inne gierki, tutaj już zdecydowanie trzeba dopłacić do karty z większą ilością pamięci VRAM, choćby dobrą alternatywą dla 5060 Ti jest RX 7700 XT. Natomiast trzeba pamiętać, że po tej dużej premierze, którą będziemy mieli za tydzień, o ile ją będziemy mieli, bo to tylko i wyłącznie plotki, ja mam nadzieję, że się ich doczekamy, może się okazać, że nawet w tym segmencie cenowym AMD pokaże coś nowego. Pokaże być może RX 9060 XT, który właśnie w tej cenie będzie mniej więcej latał 1800 zł. No i będzie jakąś ciekawą alternatywą, więc jeżeli chcecie zdecydować się na zakup Radeona w okolicy 1800-2000 zł, to być może za tydzień dostaniecie nową propozycję w tym temacie, a ja oczywiście w następnym miesiącu, w następnych polecanych Wam o tym opowiem. Więc jeżeli ktoś jest zdecydowany na Radeona, to może warto się ten tydzień do prezentacji nowych RX-ów wstrzymać. Jeżeli ktoś natomiast jest zdecydowany na RTX-a, to tutaj powyżej 1800 zł nie nastąpi szybko żadna nowa premiera, bo spodziewamy się raczej tylko 5060, który będzie chodził właśnie w okolicy 1400-1500 zł. Ale dobrze, przejdźmy dalej, przejdźmy do wspomnianego wcześniej przeze mnie 5060 Ti w wersji 16 GB. Dobra, i tu muszę Wam się absolutnie dograć, ponieważ w momencie, kiedy montuję ten film i zgrywam przebitki ze sklepu, na sklep wleciał RTX 5060 Ti w wersji o 16 GB. Co za tym idzie, wersja 8 GB absolutnie traci sens. Warto dopłacić te 200 zł i mieć 16 GB. Tutaj nikt, absolutnie nikomu nie polecam w takim wypadku oszczędzać 200 zł i kupować wersję 8 GB. Podobnie też moim zdaniem jest to lepszy wybór w tym momencie niż RX 7700 XT, więc no Prosta sprawa, tutaj Inno 3D w tej cenie 2099 zł zamiata, ale to też pokazuje, że warto sprawdzać ceny, warto je obserwować i przede wszystkim przyczaić się 2, 3, 4 dni, jak chcemy kupić jakiś model karty graficznej i sprawdzić, czy nie pojawi się coś w lepszej cenie. A teraz konkuruje z tą kartą wydajniejsza od niej 7800 XT, o której już też wcześniej wspomniałem, że jest to karta w okolicy 2000 zł, którą warto się zainteresować. Wersja od Asusa w tym przypadku za 2300 zł. I tutaj powiem Wam szczerze tak, jest to karta wydajniejsza od 5060 Ti z taką samą ilością pamięci VRAM, ale pozbawiona technologii NVIDIA, nie radzi sobie tak dobrze w ray tracingu i zastanawiałbym się, czy nie lepiej poświęcić troszeczkę natywnej rasteryzacji, żeby zyskać w tych technologiach jak Frame Generator i DLSS. Ale to pytanie do Was, czy Wy chcecie poświęcać natywną rasteryzację na rzecz tego, że karta być może za kilka ładnych lat odda tymi technologiami, czy wolicie jakby, że tak powiem, nie dmuchać na zimne w przeszłość, tylko mieć kartę tu i teraz, to wtedy RX jest jak najbardziej ciekawym wyborem, ale po raz kolejny, jeżeli chodzi o wybór Radeonów, być może w tej kwestii zobaczymy coś ciekawego od AMD już za niedługo. Natomiast to będzie, że tak powiem, ostatni gwizdek cenowy. Być może gdzieś jeszcze pod koniec roku RX 7000, przepraszam, 9070 GRE się pokaże. Natomiast już raczej te karty, które się pokazały w okolicy 3000 zł od AMD, tam zostaną. Ale zanim przejdziemy do serii, do ceny 3000 zł, to wcześniej karta do 3000 zł, czyli RTX 5070. Bardzo fajnie spadły ceny RTX-ów 5070. Tutaj macie wersję od Asusa, Asus Prime. Dość dużo jest tego Asusa Prime'a w tym zestawieniu, bo jest to też dość dobre chłodzenie i często okupujące ten najniższy segment cenowy, najbliższy MSRP. W związku z tym no, ja jestem zwolennikiem wybierania tych raczej najtańszych modeli, czy też najtańszych wariantów w obrębie danego modelu. Uważam, że może nie ma co dopłacać jakichś wygórowanych kwot do lepszego układu chłodzenia. To jest moje indywidualne podejście. Pamiętajcie, że warto tutaj pod tym względem mieć swoje. Jeżeli wy chcecie mieć jakieś wypasione chłodzenie z wyraźną dopłatą, to nie jest w tym nic złego. Ja mam taką filozofię, stąd też takie modele raczej z tego dolnego przedziału cenowego chcę Wam polecać, no bo te lepsze dadzą może 1, 2, 3, maksymalnie 5% jakiejś różnicy w wydajności przez to, że mają lepsze chłodzenie.
Ale często nie jest to warte dopłaty. No tutaj ta 5070 nie jest jakaś super tania, jest w pobliżu MSRP, ale zdarzają się karty już poniżej MSRP. Niestety nie mam tutaj, nie jestem Wam w stanie zaprezentować, ale jakiś czas temu w komputerniku była nawet do wyrwania za 2600 zł 5070, więc może warto się przyczaić i upolować właśnie taką 5070 gdzieś na jakiejś promocji. Im taniej kupicie, tym oczywiście lepiej. Wtedy nie należy już wybrzydzać na układ chłodzenia, trzeba brać to, co jest. Ale karta w okolicy 2600 zł jest już naprawdę bardzo dobrym wyborem. Nie jest tak niejednoznacznym wyborem, jak była w tamtym miesiącu na tle RX 9070 bez XT, który w tym momencie jest wyceniany na 3100 zł. No raczej ceny RX-ów 9070 i 9070 XT nie będą spadały, te karty są dość agresywnie wycenione i te ceny MSRP, które wrzuciło AMD, są raczej mrzonką. Biorąc pod uwagę też popyt na nie, nie sądzę, żeby te ceny spadały, więc tutaj nie należy spodziewać się niższych cen niż 3000 zł za kartę 9070 i w momencie, w którym wyrwiecie 5070 za około 2600 zł, to jest bardzo dobry deal i nie należy się tutaj jakoś szczególnie mocno zastanawiać nad dopłatą 500 zł do 9070. Natomiast jeżeli ten dystans jest niższy, jest mniejszy, jest to jakieś 300 zł, 200 zł, to 9070 może być tutaj lepszym wyborem, o ile nie zależy Wam na technologiach NVIDII. Dostajecie więcej VRAMu, wyższą wydajność w czystej rasteryzacji. W związku z tym, jeżeli to jest 200-300 zł do dopłaty, no to już jest to warte zastanowienia. Jeżeli jest to 500-600 zł do dopłaty względem 50-70, no to raczej bym się tak mocno nad tym nie zastanawiał, chyba że macie szerszy budżet, no to dlaczego by od razu nie brać wydajniejszej karty graficznej. Niewiele dalej za 9070 bez XT stoi wersja z XT, tak naprawdę tylko 300 zł droższa. Kolejny Asus w naszym zestawieniu. Poprzednie, całe szczęście, było to XFX. 3400 zł trzeba dać, a dokładnie 3399 zł za tę kartę graficzną. No powiem Wam szczerze, mając kupić 9070 za 3100 zł, a wersję XT za 3400, 300 zł więcej, 10% więcej, chyba jednak wybrałbym wersję XT, więc to jest ta kwestia dopłat. Jeżeli zdecydujecie się dopłacić do 50, 70, 400 zł i wybrać na przykład 90, 70, to później stajecie przed kolejnym dylematem, czy nie dopłacić kolejnych 300 zł do 90, 70 XT. Tutaj zaznaczę Wam, że ja już tą kartę w tym zestawieniu zmieniałem 4 razy. Bardzo szybko schodzą te 90, 70 XT właśnie w tych cenach w okolicy 3300-3400 zł. Jest to bardzo dobry wybór w tej cenie, zwłaszcza że kolejna karta RTX 5070 Ti niestety no, trzyma cenę dość wysoko. Zdarzają się modele w MSRP, ale do niego zaraz przejdziemy. Natomiast możecie mieć te dylematy z dopłatami i w ogóle bym Wam się wtedy nie dziwił. Natomiast weźcie pod uwagę to, że jak robię ten film, to może tej karty prezentowanej, tego Asusa Prime'a już w tym momencie nie być. Może nawet na przebitkach pokazuję Wam inną kartę, bo jej nie ma. Naprawdę znikają bardzo, bardzo szybko te karty, bo są naprawdę świetnym wyborem. Zwłaszcza że do 5070 Ti, o którym wcześniej wspomniałem, całe szczęście tym razem nie Asus, a Palit, chociaż kto wie, co to będzie za karta, jak już będę montował ten film, naprawdę ten rynek jest dynamiczny. Trzeba zapłacić 4050 zł i powiem Wam szczerze, da się wyrwać 5070 Ti w cenie MSRP. Mówisz, że masz. Akurat jak montuję ten odcinek, nagrywam przebitki, no to pojawiły się karty w MSRP. Jak go nagrywałem wcześniej, to ich nie było, ale cieszmy się, są i będą, więc jeżeli będziecie chcieli kupić 5070 Ti w MSRP, wystarczy, że chwilę poczekacie i na pewno będą. W Komputroniku w ciągu ostatnich 2 tygodni 4-5 razy widziałem takie przeróżne modele, a to MSI, Vanguard bodajże, a to jakieś inne Asusy Prime, ale wiadomo, że te karty w cenach MSRP pojawiają się i znikają stosunkowo szybko, więc da się je kupić, tylko po prostu wystarczy się przyczaić, czy to ustawić sobie jakieś powiadomienie w aplikacji Komputronika, do czego Was zachęcam, czy po prostu codziennie bywać u nich na stronie. W związku z tym, no, nie zrażajcie się ceną w tym momencie, bo za 3700, 3800 zł to już jest karta moim zdaniem, dla mnie personalnie, będąca lepszym wyborem niż 9070 XT, co prawda droższym o 300 zł, ale oferującym cały pakiet technologii NVIDII, a to jest naprawdę, wydaje mi się, nie do przecenienia bonus. W momencie, w którym musicie dopłacić ponad 600 zł, tak jak w tym momencie, no to już bym się nad tym zastanowił i raczej postawił na 9070 XT. Jeżeli ten dystans jest mniejszy, 300 zł, to sam osobiście postawiłbym na 5070 Ti. Dajcie znać, co wy o tym myślicie. Dalej już niestety Nvidia pozostaje sama dla siebie konkurencją. Mamy tutaj RTX 5080, tutaj mamy akurat MSI, więc cieszę się, że w końcu jakieś odróżnienie od Asusa. Dużo jest tych Asusów, ja na Asusa nie narzekam, sam prywatnie mam Asusa, ale chciałem różnorodności większej w tym zestawieniu, ale tak się składa, że te karty najbliżej ceny MSRP to jakoś zarówno po stronie AMD, jak i po stronie Nvidia jest Asus, więc dobrze wyceniają karty w tej generacji. Tak czy inaczej za 5,5 tysiąca, czyli 1500 zł więcej niż 5070 Ti macie 5080. No ja nie wiem, czy jest to warte dopłaty, to już zależy od Was. Jeżeli chcecie mieć kartę taką o 20% wydajniejszą od 5070 Ti i nie jest to dla Was jakieś mocne budżetowe obciążenie, to moim zdaniem warto dopłacić. Natomiast jeżeli gdzieś by tam Was budżet mocno cisnął, to może niekoniecznie. No i na samym końcu RTX 5090. Klasa sama w sobie, cena też niczego sobie, 13,5 tysiąca, natomiast jest to 1000 zł taniej niż w tamtym miesiącu. Ta sama karta Asus TUF, ta sama, która też u mnie w komputerze. Mi udało się ją, <laughs> notabene właśnie w komputroniku wyrwać jeszcze taniej, no ale to musicie się przyczaić, jak te ceny gdzieś tam będą opadały, bo one fluktuują bardzo, bardzo mocno. Dajcie znać, co wy o tym myślicie, co myślicie o tym zestawieniu i widzimy się być może nawet nie za miesiąc, a za parę tygodni w kolejnym zestawieniu, w którym to przybędzie nam kilka nowych kart graficznych, a tymczasem czekam na wasze spostrzeżenia w komentarzach, zostawcie nam subskrypcję, dajcie łapkę w górę. No i ja bardzo wam za dzisiaj dziękuję. Do zobaczenia. Cześć!